Grażyna Miernicka, światło, EugeniuszSendecki, kamera. Telewizja Narodowa dzisiaj zaaranżowała krótką konferencję prasową. Dariusz Maciejewski, placki ziemniaczane, flaga biało-czerwona. Pan sierżant Lawina, światło. Jest z nami emerytowany polski policjant, znany nam z obrony Krzyża na Krakowskim Przedmieściu, dzisiaj obecny przed Biurem Państwowej Komisji Wyborczej Janusz Zieliński. Panie Januszu, bronił pan krzyża, teraz broni pan polskiej demokracji tutaj w tym miejscu.
Tak, przyszedłem tutaj, bo jestem zaniepokojony faktem. Nawiązał pan do faktu krzyża. Istotnie 4 lata temu polskie wartości, polskie zaufanie do dobra zostało tam naruszone. Od wtedy usiłowano w stosunku do znaku i symbolu krzyża stosować niewłaściwe metody i stosować przemoc, stosować siłę. Takich pojęć nie toleruję w swoim światopoglądzie, a jednocześnie uważam, że każdy zdrowy obywatel powinien przeciwstawić się wtedy, kiedy czyni się zło. Kiedy czyni się zło. I w tym przypadku 16 listopada doszło do wielkiego nieszczęścia narodowego, powiedziałbym tak, dlatego że te fakty, które się ujawniły, stawiają polską demokrację i polską rację bytu, polski stan i polską kondycję narodową pod znakiem zapytania. Tej sytuacji nie da się rozwikłać.
Panie
Wybory.
aspirancie, jaka była?
Niech będzie, tak, proszę bardzo.
Panie aspirancie, zwracam się do emerytowanego policjanta polskiego, proszę światło z tamtej strony. Zwracam się do emerytowanego policjanta, aspiranta, bo w takim stopniu pan zakończył swoją służbę. Ci policjanci, których widzimy tutaj za moimi plecami, gdyby nie dokonali jakichś wpisów do swoich kapowników, mówię tutaj o notatnikach służbowych, gdyby zrobili takie zaniedbania, jak dokonali ci ludzie w krawatach, o wyższym wykształceniu, prawnicy, sędziowie zasiadający w tym gmachu. Ci policjanci, pana młodsi koledzy, wylecieliby z hukiem ze służby
Naruszyliby obowiązki swoje, naruszyliby zasady i
i zostaliby surowo, przykładnie ukarani, bo to, co by zrobili, byłoby czymś niesłychanym.
według tego,
My doświadczyliśmy, że ci ludzie z tej komisji wyborczej zrobili coś jeszcze gorszego.
nie wiadomo jeszcze, ja gotów jestem przychylić się do takich stwierdzeń, że było to bardzo inteligentny, zmyślny sposób postępowania, żeby rozbić te zasady i te formy do tej pory stosowane. Otóż, drodzy Państwo, od ludzi pokroju sędziego, Sądu Najwyższego, Sądu Administracyjnego lub Sądu Powszechnego wymaga się pewnego rodzaju inteligencji i przewidywania. Jeśli była informacja, że system nie działa, to oczywiście te konsekwencje, które się rodziły, mogły być przewidziane i dopuszczenie do tego to nic innego, tylko tolerancja zła. Tolerancja zła i jednocześnie za to trzeba będzie odpowiedzieć. Tylko że są problemy. Otóż wybory to najwyższe święto demokracji w narodzie. I wtedy po prostu staje się tak, że naród staje się suwerenem, powołuje do życia władze, które w jego imieniu będą przez określony okres czasu, czyli 4 lat rządziły. Teraz pytanie zasadnicze. Kto jest w stanie w tej chwili wyciągnąć właściwe wnioski i mieć jurysdykcję prawną w stosunku do komisji, skoro naród został okpiony, skoro naród został osłabiony i jednocześnie dopuszczono się do takich uchybień, które godzą w interes narodowy, godzą w interes prawny i godzą w interes ojczyźniany. To nie jest tak. Świat patrzy, świat obserwuje to wszystko i na tym, co się dzieje, w tej chwili należy wyciągać wnioski. Wnioski, nie wiem dlaczego OBWE nie chciało tego rozpatrywać, natomiast to są klasyczne przypadki łamania demokracji, tworzenia quasi-ustroju i lekceważenie suwerena w postaci narodu.
Padło tutaj wspomnienie o OBWE, natomiast ja przypomnę, że jest taki pomysł, aby zwrócić się do prezydenta Białorusi, do prezydenta Urugwaju i prezydenta Brazylii, żeby tutaj przysłali swoich obserwatorów, żeby pomogli liczyć i analizować głosy nieważne, ponieważ to, co się wydarzyło, nie tylko woła o pomstę do nieba, ale woła o niezależnych obserwatorów. Ja myślę, że jeżeli w tak zwanej Unii Europejskiej, w tak zwanej Europie Zachodniej nie ma głosu sprzeciwu, jeżeli milczy Tusk, jeżeli milczą ci wszyscy dygnitarze, którzy żyją z podatków europodatnika, to znaczy, że Europa już nie jest demokratyczna, że to co mówiono o czwartej Rzeszy jako takiego zamiennika Unii Europejskiej, to już się dokonało. Mamy eurofaszyzm.
Tworzy się mit, tworzy się legendę i jednocześnie opiera się to wszystko o pewne kredyty zaufania demokratycznego. To, co się stało, naruszyło bardzo poważnie struktury państwa, jego powagę i jednocześnie miejsce demokracji na świecie, bo Polska bądź co bądź 25 lat temu niby uzyskała swoją wolność i prawa demokratyczne, które zostały w świadomy sposób, powtarzam jeszcze raz, w świadomy sposób zdeprecjonowane, bo tolerancja tego faktu, nie przejście do ręcznego liczenia, Liczenie na jakieś przypadki to nic innego, tylko lekceważenie podstawowych swoich obowiązków i zasad. To nie może przejść płazem i to musi być w jakiś sposób ocenione. Proszę Państwa, Państwowa Komisja Wyborcza podała się do dymisji. Dlaczego? Pytanie dlaczego? Oni sami dobrze wiedzą. Pytanie teraz zasadnicze, czy im ktoś to kazał, czy sami siebie to wykrzesali? I sprawa następna, drodzy Państwo, to nie może być tak, żeby w tej chwili ktoś, kto nie ma do tego tytułu konstytucyjnego, wydawał i orzekał, jak ma wyglądać przyszłość. Nie ma rozwiązania w tej sytuacji, nie ma rozwiązania prawnego.
Powtórzenie wyborów to jest rozwiązanie.
Tak, powtórzenie musi wynikać jednocześnie z woli suwerena, z woli narodu.
Mi się wydaje, że proszę Państwa, koszty w tej chwili analizy grafologicznej każdego nieważnego głosu, tutaj pani Miernicka, która dzielnie trzyma światło, przypomniała, 3 miliony głosów nieważnych, 3 miliony głosów do przeanalizowania grafologicznego. To jest potężna, potężna kwota pieniędzy, bo tym grafologom trzeba zapłacić.
To różne metody trzeba stosować, od fizykochemii poprzez grafologię i jednocześnie...
To już taniej, więc już taniej jest zrobić nowe wybory. Natomiast przypomnę, jakie są proponowane przez nas działania formalne. Ja poproszę jeszcze tę kartę, na której to wszystko było spisane. Możecie Państwo to znaleźć możecie to Państwo znaleźć na Neonie 24 i w różnych miejscach w internecie. Proszę mi rozpostrzeć tą kartę i trzymać. A więc tak. Wniosek o przeanalizowanie głosów nieważnych i unieważnienie wyborów jest już na neonie24.pl. Szukaj unieważnienie wyborów samorządowych. Ten wniosek składamy do Komisji Wyborczej Wojewódzkiej, każdy o swojej wojewódzkiej i państwowej. Te wnioski powinni złożyć przede wszystkim kandydaci, ale mogą również składać wyborcy, którzy nie kandydowali. Dalej. Trzeba, i to opracowujemy, za chwilę będzie to na naszej stronie wyborczej, składać doniesienie o przestępstwie do dowolnej prokuratury rejonowej, czyli na szczeblu powiatu, oraz do prokuratury wojewódzkiej o podejrzeniu przestępstwa przeciwko wyborom za pomocą fałszowania głosów przez ich unieważnianie z dołączonym wnioskiem o zabezpieczenie materiału dowodowego w postaci kart do głosowania z głosami nieważnymi, będącymi w dyspozycji obecnie komisji wyborczych. Takie doniesienie do każdej prokuratury rejonowej i okręgowej. Proszę Państwa, za kilka dni głosy nieważne zostaną spalone i nie będzie możliwe ocenienie, ile krzyżyków na przykład dostała partia Związek Słowiański, czy każda inna, czy Ruch Narodowy, czy Ruch Katolicko-Narodowy, bo z tego, co już wiemy, najbardziej pokrzywdzeni tym oszustwem wyborczym są właśnie kandydaci Związku Słowiańskiego, Ruchu Narodowego i jeszcze Komitetu Wyborczego Wspólnota Patriotyzm Solidarność, tutaj przypomina pani Miernicka, to jest właśnie ta dzielna kandydatka. Pozdrawiamy ją. Ten komitet Wspólnota Patriotyzm Solidarność to jest właśnie Komitet Narodowo-Demokratyczny porządnych, oddolnych działaczy. Lada chwila te głosy zostaną usunięte, spalone, wrzucone do niszczarki. Oni są do tego zdolni. Kiedyś naród dopominał się jednomandatowych okręgów wyborczych. Okazało się, że kilkaset tysięcy głosów zostało wrzuconych, zniszczonych. Powstał wtedy ten ruch Zmieleni.pl.
Jeśli mogę w tym kontekście.
Dalej, chwileczkę, chwileczkę. Punkt trzeci. Doniesienie do wywiadu wojskowego. Nie jest pewne, to Korwin-Mikke właśnie wspomniał w ostatniej Angorze, nie jest pewne, czy mieliśmy do czynienia z fałszerstwem dokonywanym przez PSL. Być może robiły to inne partie, żeby wygryźć PSL. Natomiast trzeba zbadać, czy nie robiły to agentury spoza państwa polskiego. Czyli trzeba donieść do wywiadu wojskowego. Dalej doniesienie do kontrwywiadu wojskowego, ponieważ mogli to zrobić funkcjonariusze wywiadu wojskowego. Wiele się mówi, to pan Stanisław Michalkiewicz mówi, trzeba z tego wyciągnąć wnioski, bo do więzienia nie idzie, nikt nie zadaje kłamu, bo mówi prawdę, jak się domyślamy. Otóż Michalkiewicz mówi, że może to robić razwiedka, czyli kontrwywiad wojskowy. Być może ci sami ludzie, którzy dokonali zamachu w Warszawie, a potem udawali, że zrobili to w Smoleńsku. Dalej, prośba do prezydentów Białorusi, Brazylii i Urugwaju o przysłanie bezstronnych obserwatorów i profesjonalnych grafologów, którzy będą obecni i pomogą Polakom przy analizie głosów wyborczych. No i oczywiście formalny wniosek do Państwowej Komisji Wyborczej o nieniszczenie dowodów przestępstwa przeciwko wyborom, o nieniszczenie domniemanych, tutaj musimy uściślić, dowodów przestępstwa przeciwko wyborom, czyli zachowanie kart do głosowania. Jako miejsce depozytu, tutaj Mikołaju, ty powinieneś to posłuchać, jako miejsce depozytu w przypadku nieposiadania przez PKW przestrzeni magazynowej proponujemy skwer przy parkingu sejmowym w miasteczku Stołecznej Inicjatywy Obywatelskiej SIO.
Super, wystawimy warty koło tego.
Telewizja Narodowa dostarczy odpowiednią ilość namiotów do przechowywania paczek z protokołami i kartami do głosowania.
A ruch oporu dostarczy warty.
Nie wytłumaczycie się tym, że nie macie profesjonalnej przestrzeni do przechowywania. Macie. Macie do dyspozycji.
Macie, macie.
Czekamy.
Monitorowane.
Dalej. Ukradziono nam butlę i taczkę z miasteczka namiotowego SIO 19 listopada 2014 roku, akurat w przeddzień tej dziwnej, tajemniczej, nie do końca wyjaśnionej ruchawki tutaj, która była w tym miejscu, nazajutrz, 20 listopada. My stawiamy pytanie, komu zależało, żeby manifestanci przed PKW nie mieli ciepłej herbaty i nie mogli wyrazić swojego sprzeciwu w sposób cywilizowany? Kto wyreżyserował ten taki, a nie inny Światło bardziej z prawej. Kto wyreżyserował taką, a nie inną ruchawkę, to Państwo widzieliście na filmach Telewizji Narodowej. Huczy o tym aż w internecie. Ludzie, którzy to wyreżyserowali, natychmiast wydali oświadczenie, że nie mają z tym nic wspólnego. Komu zależy na wywoływaniu zamieszek w kraju? Konferencja następna odbędzie się w dniu 27 listopada 2014, czyli w czwartek o godzinie 20. Proszę o przygotowanie krótkich wystąpień wyrażających Państwa stosunek do fałszowania wyborów i pomysły na obronę narodowej demokracji w Polsce. Proszę o przyniesienie kocy, namiotów, stołów, baterii, generatorów prądu, lamp, banerów organizacyjnych, gorącej herbaty. Proszę o ciepłe ubranie się. I tutaj są na stronie internetowej Neonu 24 informacje. Mam nadzieję, że Państwo odpowiecie na nasz apel i będziecie tutaj. Przypomnę, konferencja prasowa Telewizji Narodowej formalnie nie jest zgromadzeniem.
Chciałbym jeszcze coś dodać.
Jest to spotkanie ludzi, którzy wypowiadają się.
Obywatelska inicjatywa w trosce o demokrację.
Tak jest. Pod względem formalnym każdy przychodzi tutaj na własną odpowiedzialność. Może być wylegitymowany przez funkcjonariuszy. Bardzo chcemy, żeby ludzie w Polsce nawiązywali kontakt z funkcjonariuszami.
Oni nas znają.
Oni tutaj nas znają, niektórych z nas znają bardzo dobrze. Proszę bardzo, jeszcze pan Zieliński.
Chciałbym dodać, że skoro jest postawiona teza o nieprawidłowości, to nieprawidłowości takiej, która nie wynika z przypadku, to wszystkie karty do głosowania muszą być zabezpieczone jako corpus delicti. To jest corpus delicti, bo na tej podstawie będzie można wstępne wnioski wyciągać.
Mówi to kryminolog, specjalista.
I wsadzić do więzień tych łobuzów.
To jeszcze jest przedwczesne, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na ten proces, jaki już się zaczął. Otóż ci wszyscy, którzy zostali zatrzymani podczas tej, jak nazywają, okupacji sali Komisji Wyborczej, mają postawiony zarzut artykułu 193, który dotyczy miru domowego. Powtarzam, miru domowego. Lokal Państwowej Komisji Wyborczej jest urzędem i nie wypełnia znamion domu.
Nie jest domem.
To jest pierwszy przypadek, na który chciałbym zwrócić uwagę na ułomność tego.
Kończymy to wejście i za chwilę dalsza wypowiedź kryminologa, pana emerytowego.
Może chodziło im o dom poselski, jest vis-a-vis.
Chwileczkę.
A nie.